Kontynuacja hossy w styczniu i mocne wahania na wielu spółkach skłoniły analityków Noble Securities do nowego spojrzenia na wyceny i perspektywy branżowych top picks. Dziś przedstawię, jakie spółki ich zdaniem warto obserwować w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Ja nazywam się Rafał Leszek i zapraszam serdecznie na nowy odcinek. Oczywiście zachęcam też do polubienia treści i subskrybowania, by być na bieżąco. Zaczynajmy! A partnerami kanału są Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska, Dom Maklerski Navigator oraz Dom Maklerski Noble Securities. Warszawska giełda zaliczyła udany początek dwa tysiące dwudziestego szóstego. W styczniu indeks szerokiego rynku WIG zyskał blisko pięć i dwie dziesiąte procent. Tym razem liderami wzrostu były giełdowe misie. Indeks M WIG czterdzieści umocnił się blisko siedem procent, S WIG osiemdziesiąt o niemal sześć procent. Zdaniem ekspertów Noble Securities ten trend się utrzyma i w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku małe i średnie spółki będą zachowywać się lepiej od blue chipów, nadrabiając zaległości w wycenach. Jednocześnie dodają, że ten rok będzie wymagał większej selektywności niż rok poprzedni. Kluczowym elementem krajobrazu makroekonomicznego na dwa tysiące dwudziesty szósty rok jest polityka monetarna. Analitycy spodziewają się obniżki stóp procentowych łącznie o pięćdziesiąt punktów bazowych. To otoczenie różnicuje perspektywy dla podmiotów finansowych. W wypadku banków analitycy mają nastawienie neutralne z minusem, głównie z uwagi na spodziewane obniżki stóp procentowych i perspektywę wyborów parlamentarnych w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Jak ocenił Dariusz Nawrot, analityk Noble Securities, uważamy, że dość dużo dobrego jest już w cenie. Wyceny akcji banków są stosunkowo niskie, dividend yield wysoki, ale to, co bankom nie będzie służyć w tym roku, to obniżki stóp procentowych, które będą utrudniały poprawę wyników. Mamy też ryzyko polityczne, które w ubiegłym roku się uwypukliło. Końcówka bieżącego roku to może być początek jakiegoś festiwalu nie do końca przemyślanych zapowiedzi polityków, które mogą mieć negatywne oddziaływanie na wyniki spółek Skarbu Państwa i banków. W opublikowanej w listopadzie dwadzieścia pięć strategii analitycy jako top picks w sektorze bankowym wskazywali między innymi B N P Paribas. Jak dodał analityk Noble Securities, najciekawszym bankiem z końcem listopada wydawał się nam B N P Paribas, bo był najniżej wyceniany i z trajektorią do poprawy wyników. Natomiast cena akcji tego banku wzrosła w ciągu ostatnich kilku tygodni o dwadzieścia kilka procent, w związku z czym już nie jest to okazja inwestycyjna. W sektorze finansowym faworytem pozostaje również Kruk. Lider rynku windykacji ma korzystać na spadku kosztów finansowania długu, co bezpośrednio przełoży się na poprawę marż. Jak zaznaczył analityk, wycena akcji jest dosyć niska. Przewidujemy poprawę wyników w dwa tysiące dwudziestym szóstym i dwudziestym siódmym roku. Kruk wydaje nam się w grupie tych większych spółek ciekawą inwestycją. W segmencie handlowym analitycy preferują spółki jakościowe z perspektywą znacznego zwiększania powierzchni handlowej. W tym kontekście wskazują na Żabkę i L P P. Trzecim wyborem w branży jest C C C. W wypadku tej spółki eksperci liczą, że krótkoterminowo pozytywnie może zadziałać aspekt pogodowy, czyli mroźna zima, którą obserwujemy w ostatnich tygodniach. Jak dodał ekspert, Trzecią spółką, którą też byśmy w tej grupie wyróżnili na plus, jest C C C, ale to przede wszystkim przez to, że kurs akcji mocno się skorygował w końcówce ubiegłego roku. Spodziewamy się, że wyniki się będą poprawiać w tym roku i w dwa tysiące dwudziestym siódmym. Ciekawie zdaniem ekspertów Noble Securities wyglądają również dystrybutorzy części samochodowych, czyli Autopartner i Intercars. Spółki z tego sektora odważnie wchodzą na rynek niemiecki, co może być kluczowym motorem wzrostu w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Jak zauważa Dariusz Nawrot, dystrybutorzy części zamiennych, którzy rozwijają ekspansję w Niemczech, mogą pozytywnie zaskoczyć rynek. To duży i chłonny rynek, a polskie firmy są konkurencyjnie kosztowo i logistyczne. Warto obserwować ten segment pod kątem niespodzianek w wynikach sprzedażowych. Natomiast rok dwa tysiące dwudziesty szósty w branży gamingowej upłynie pod znakiem oczekiwania na premierę G T A sześć. Analitycy Noble Securities sugerują, że to wydarzenie może odsączyć kapitał od mniejszych podmiotów, ale jednocześnie zwiększać zainteresowanie największymi graczami. W tym kontekście preferowany jest C D Projekt. Inwestorzy liczą na nowe informacje dotyczące projektu Polaris, co może podtrzymywać zainteresowanie walorami spółki. Jak zaznaczył analityk, w przypadku C D Projektu poza potencjalnie udanym debiutem G T A sześć, który może poprawić postrzeganie całej branży, widzimy jeszcze jeden pozytyw. Prawdopodobnie w połowie tego roku pojawi się dodatek do Wiedźmina trzy. Jeżeli będzie udany, co zakładamy, to może też zwiększyć zainteresowanie spółką, a pod koniec przyszłego roku będziemy mieli debiut gry Wiedźmin cztery. Natomiast w budownictwie Noble jest pozytywne co do perspektyw, ale jednocześnie zwraca uwagę, że część spółek już zdyskontowała poprawę rynku w dwa tysiące dwudziestym szóstym dwudziestym siódmym, dlatego nie rekomenduje obecnie Budimexu, nie ze względu na jakość, tylko wycenę. Zamiast tego swoją uwagę kierują w stronę mniejszych i średnich spółek, które mogą dynamicznie rosnąć dzięki specyficznym niszom. Jak tłumaczą eksperci Noble Securities, Budimex jest świetną spółką, ale w obecnej cenie jest po prostu drogi. Wolimy szukać okazji w podmiotach takich jak Onde, Unibep czy Elektrotim. Elektrotim i Onde to beneficjenci transformacji energetycznej i modernizacji sieci przesyłowych, co w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie tematem numer jeden w inwestycjach publicznych. W przypadku Polimexu Mostostalu analitycy studzą nastroje po ostatnich dynamicznych zwyżkach. Choć spółka jest w grupie podmiotów obserwowanych, obecne poziomy cenowe nie zachęcają do kupna. Jak ocenia Dariusz Nawrot, Polimex od publikacji naszej strategii wzrósł o czterdzieści procent, więc teraz to nie jest już żadna okazja do kupna. Miałbym tę spółkę z tyłu głowy w razie mocniejszej korekty kursu rzędu wysokich kilkunastu procent. To byłaby ciekawa inwestycja, bo Polimex będzie drugim po Budimexie beneficjentem inwestycji publicznych w energetyce i segmencie paliwowym. Pozytywne nastawienie dotyczy również wybranych spółek z ekspozycją na materiały budowlane i narzędzia takich jak Rollplug, elementy złączane czy Toya, narzędzia i elektronarzędzia, które powinny korzystać z ożywienia w mieszkaniówce i remontach.
W wypadku deweloperów mieszkaniowych analitycy Noble mają podejście lekko pozytywne. Jak zaznaczają, obniżki stóp procentowych powinny stymulować popyt na kredyty hipoteczne, co pozwoli utrzymać dobrą koniunkturę. Nie należy jednak spodziewać się tak spektakularnych wzrostów marż jak w poprzednich latach. Kluczem będzie bank ziemi i oferta dostosowana do możliwości nabywczych klientów. W segmencie deweloperów kluczowa jest jednak selekcja. Według analityków najbardziej jakościowe spółki, czyli Dom Development i Develia, są już droższe po wcześniejszych wzrostach, dlatego sugerują szukanie okazji w niżej wycenianych firmach. Jako numer jeden wskazują Murapol z uwagi na wysoką prognozowaną stopę dywidendy i większą ekspozycję na klientów kredytowych w miastach średniej wielkości. Analitycy wskazują też na Atal, argumentując to rekordową liczbą budowanych mieszkań i tym, że gotowe lokale sprzedają się zwykle łatwiej. Przy scenariuszu poprawy popytu spółka miałaby szansę na bardzo silny wzrost zysku netto. Jak wskazali eksperci, Atal ma rekordową liczbę budowanych mieszkań. Jeżeli nastąpi poprawa koniunktury, to w Atalu jest szansa na ponad stuprocentowy wzrost zysku netto. W segmencie surowcowo-chemicznym Noble wyraźnie studzi entuzjazm. W wypadku Orlenu i K G H M-u, czyli spółek, których akcje zanotowały imponujące wzrosty, eksperci ostrzegają przed scenariuszem korekty. Dodatkowym argumentem jest także ryzyko polityczne. Z kolei grupa Azoty nie jest według nich ciekawą inwestycją z powodu trudnej restrukturyzacji, która ma wiązać się między innymi z emisją akcji i brakiem przesłanek do wyraźnej poprawy wyników w krótkim terminie. Negatywne nastawienie utrzymywane jest również wobec sektora górniczego. Spółki takie jak Bogdanka czy J S W operują w trudnym otoczeniu spadającego popytu na węgiel i rosnących kosztów, co nie rokuje dobrze dla ich wycen. Do przemysłu Noble podchodzi umiarkowanie pozytywnie, ale z mocnym zastrzeżeniem dotyczącym timingu. Eksperci poprawy wyników oczekują mniej więcej od połowy roku wraz z wyraźniejszym ożywieniem w Niemczech. Wśród spółek wskazywanych jako potencjalni beneficjenci są między innymi Mangata, M F O, producent profili stalowych oraz Conor. W przypadku M F O analitycy zwracają uwagę na rosnące ceny wyrobów stalowych po wprowadzeniu mechanizmu dopłat do śladu węglowego dla importu do Unii Europejskiej, co miało podbić cenę około dwieście złotych na tonie, czyli około sześć do ośmiu procent w zależności od produktu. Dodatkowo M F O uruchomiło drugi zakład zwiększający moc o około dwie trzecie, a większe wykorzystanie mocy w lepszej koniunkturze ma przełożyć się na poprawę wyników nie tylko w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, ale i w dwudziestym siódmym. Z kolei Conor, mimo słabszych ostatnich kwartałów, ma według Noble korzystać z trendu wzrostu cen stali i z tego, że inwestorzy często dyskontują poprawę wyników z wyprzedzeniem kilku kwartałów. W segmencie A G D faworytem jest Amica. Analitycy dostrzegają szansę na poprawę wyników, jednak wyraźniejszego ożywienia spodziewają się dopiero w drugiej połowie roku. W przypadku brokerów takich jak X T B eksperci zwracają uwagę, że kluczem do wyników jest zmienność rynkowa. Jeśli rok dwudziesty szósty będzie okresem spokoju i powolnych wzrostów, wyniki brokera mogą nie zachwycić inwestorów przyzwyczajonych do rekordów. Jak zaznaczyli eksperci, brokerzy C F D tu podejście mamy neutralne. Preferowaną przez nas spółką jest X T B.
Na radarze warto mieć również spółki z wąskiego sektora aparatury pomiarowej. Apator jest wskazywany jako beneficjent wymiany liczników inteligentne Smart Metering, co gwarantuje stabilny strumień przychodów. Pozytywną opinię zbiera również Aplisens. A w komentarzach dajcie znać, jakie wy widzicie perspektywy na przedłużenie hossy na giełdzie papierów wartościowych. Jednocześnie dajcie znać, co sądzicie o zmianach zaproponowanych przez analityków Noble Securities. Chętnie się odniesiemy do waszych spostrzeżeń. To wszystko w tym materiale. Dziękuję serdecznie za to, że jesteście z nami i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.